Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przywodzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
piętnastego sierpnia przypada święto Wojska Polskiego. W tym roku świętujemy również setną rocznicę zwycięskiej Bitwy Warszawskiej z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, stoczonej w czasie wojny polsko-bolszewickiej. Dzierżoniowskie uroczystości odbyły się pod pomnikiem pamięci losów ojczyzny, gdzie wartę honorową wystawiła grupa rekonstrukcyjna pięćdziesiątego ósmego Pułku Piechoty. Krótki rys historyczny przypomniał Henryk Smolny.
dwunastego sierpnia siły rosyjskie na głównym, to jest warszawsko-modlińskim kierunku działań, liczyły dziewiętnaście dywizji strzelców, dwie dywizje kawalerii i oddział zbiorczy Grupy Mozyrskiej. Polacy przeciwstawili im piętnaście dywizji piechoty, dwie dywizje kawalerii i dwie brygady piechoty. Przez kilka dni ścierały się nierówne siły. Jednym z ważnych fragmentów Bitwy Warszawskiej było zdobycie piętnastego sierpnia przez kaliski dwieście trzeci Pułk Ułanów sztabu czwartej Armii Sowieckiej w Ciechanowie, a wraz z nim kancelarii armii, magazynów i jednej z dwóch radiostacji służących Sowietom do utrzymywania łączności z dowództwem w Mińsku. Według odnalezionych w ostatnich latach dokumentów już we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku szyfry Armii Czerwonej zostały złamane przez porucznika Jana Kowalewskiego i zespół. Manewr polskiej kontrofensywy udał się zatem między innymi dzięki znajomości planów i rozkazów strony rosyjskiej i umiejętności wykorzystania tej wiedzy przez polskie dowództwo. Choć sama bitwa nie oznaczała końca wojny, to była przełomem w dziejach Polski i Europy, zyskując miano osiemnastej decydującej bitwy w dziejach świata. Umożliwiła bowiem zachowanie przez Rzeczpospolitą odzyskanej zaledwie dwa lata wcześniej niepodległości po trwającej sto dwadzieścia trzy lata niewoli. W wymiarze europejskim zahamowała ekspansję rewolucji komunistycznej i przypieczętowała wolność krajów bałtyckich, Litwy, Łotwy i Estonii. Jej niezwykły przebieg i zwycięski rezultat zyskał miano cudu nad Wisłą.
Zwycięstwo nad Rosją sowiecką, niezależnie od korzyści politycznych i terytorialnych, miało dla Polski ogromne znaczenie moralne. Było to pierwsze od zmierzchu pierwszej Rzeczypospolitej wielkie zwycięstwo odniesione samodzielnie przez Wojsko Polskie nad siłami zbrojnymi potężnego do niedawna zaborcy, który krwawo stłumił trzy powstania narodowe. Umożliwiło ono drugiej Rzeczypospolitej prowadzenie samodzielnej polityki wewnętrznej i zagranicznej, niezależnej od interesów obcych mocarstw. Pozwoliło wychować młode pokolenie Polaków w polskiej tradycji i polskim patriotyzmie. Wojna przeciwko sowieckiej dyktaturze, która świadomie dążyła do likwidacji religii, własności prywatnej, klas społecznych i burżuazyjnej suwerenności, była dla Polski walką w obronie niepodległości, demokracji parlamentarnej, w której fundamentem społeczeństwa jest suwerenność polityczna, własność prywatna i patriotyzm. W sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Wojsko Polskie stoczyło jedną z najważniejszych bitew w historii biało-czerwonego oręża. Na pamiątkę tego wydarzenia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Sejm Rzeczypospolitej ustanowił właśnie piętnastego sierpnia Święto Wojska Polskiego. W różnych częściach Polski odbywają się dzisiaj uroczyste defilady, apele pamięci, modlitwy za poległych na różnych frontach. My również chcemy uczcić pamięć wszystkich poległych w walkach o wolność Rzeczypospolitej Polskiej. Cześć ich pamięci.
Następnie burmistrz Dzierżoniowa Dariusz Kucharski odsłonił pamiątkową tablicę. Tradycyjnie został odśpiewany hymn i rota oraz złożono wiązanki kwiatów. Oficjalnym obchodom towarzyszyła plenerowa wystawa w rynku Bitwa Warszawska – Stulecie Zwycięstwa.